Siemaneczko, z tej strony mister Jacher. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować naszą gildię, która nazywa się League of Master. Jest w niej pięciu członków. Wraz ze mną dowódcą w niej jest Patryk jeden osiem pięć. Członek jeden jest Polsecy, który niedawno doszedł do naszej gildii. I trzech oficerów. Kamil H jeden dwa trzy, Maciek N pięć siedem sześć sześć, Macie, Marek dwa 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 tysiące dziesięć. Yy, nasza gildia ma pozycję tysiąc pięćset dwunastą, cześć siedemset czterdzieści cztery, Hermataki, yy, twierdza czternasty poziom, skarbie dwudziesty drugi poziom, trener poziom dwudziesty trzeci. Więc zacznijmy od Patryka. Patryk ma, jest, ma profesję mag, pozycja dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset siedemdziesiąt, cześć jedenaście tysięcy osiemset siedemdziesiąt dwa. On też nagrywa filmiki, ma bardzo fajne filmiki. Yy, na, nagrywa już daw-, od dawna. Już ma świetne filmiki nawet, można tak powiedzieć. Yy, ma pancerz siedemset dziewiętnaście, ma jeden eliksirek, eliksir ma dla Latończyka, który mu daje dwadzieścia pięć procent wytrzymałości. Yy, w ubraniach ma anonimizator, szata mistrza szczawanego lisa, rękawice mistrza szczawanego lisa, Yy, rękawi-, yy, buciory wielkiego mistrza szczewane, szczwanego lisa, kostur astralny szczawanego lisa, smoczek szczawanego lisa, zatruty pierścień męczeństwa, pas mistrza szczawanego lisa yy, i świetla, świetlny łańcuch przeznaczenia. Siła trzysta siedemdziesiąt cztery, zręczność trzysta czterdzieści siedem, inteligencja tysiąc trzysta osiemdziesiąt sześć, wytrzymałość siedemset sześćdziesiąt jeden, szczęście siedemset pięćdziesiąt pięć. Yy, Wierzchowiec Wilk. Yy, klasa dokładności znaleziono osiemset szesnaście na tysiąc siedemset, czterdzieści osiem procent. Dalej. Kamil H. jeden dwa trzy. Kamil H. Ma profesję mag, pozycja dwadzieścia tysięcy siedemset siedemdziesiąt cztery, cześć trzynaście tysięcy czterysta trzydzieści osiem, nie ma wierzchowca, pancerz dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt jeden, jeden eliksirek, wyciskanie na klatę, siła plus dwadzieścia pięć, w ubraniach ma postępny hełm legendarnych supermocy, kostium anonimowego bohatera, rękawice bohatera legendarnych supermocy, buty nieposkromionego gniewu, pogromcy smoków legendarnej supermocy, paszcza, demo, paszcza demona legendarnej supermocy, zakazany tom, pierścień z kamieniem legendarnej supermocy, królewski pas legendarnej supermocy, Pretensjonalny szal kry-, krytyka sztuki, siła tysiąc dziewięćset dwadzieścia trzy, zręczność trzysta sześćdziesiąt siedem, inteligencja czterysta osiemdziesiąt siedem, wytrzymałość siedemset trzydzieści jeden, szczęście sześćset dwadzieścia sześć. Klaser dokładności dziewięćset dziewięć na tysiąc siedemset, pięćdziesiąt trzy procent i czterdzieści siedem setnych. Dalej. Maciek N pięć siedem sześć sześć. Maciek pięć siedem sześć sześć, profesja mat, pozycja czterdzieści trzy tysiące trzysta czterdzieści osiem, cześć pięć tysięcy czterdzieści, klasa dokładności siedemset siedemnaście na tysiąc siedemset czterdzieści dwa procent i osiemnaście setnych, pancerz dwieście dwadzieścia, dwieście sześćdziesiąt sześć, ale on już to nie gra, więc yy, ubrania. Kapelusz mistrza szewanego lisa, szata wielkiego mistrza gruboskórności, rękawice wielkiego mistrza szczewanego lisa, lodowo-ogniowe buty sprzedawcy lodów, kostur astralny szczewanego lisa, nadgryziona kanapka szczewanego lisa, pierścień, pas wielkiego mistrza gruboskórności i stoper szczewanego lisa. Siła sto czterdzieści cztery, zręczność siedemdziesiąt sześć, inteligencja sześćset czterdzieści sześć, wytrzymałość trzysta sześćdziesiąt dziewięć, yy, szczęście trzysta osiemdziesiąt dziewięć, pancerz dwieście sześćdziesiąt sześć. Dobra, dalej. Nie ma wierzchowca. Marek dwa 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 tysiące dziesięć. Yy, mam profesję mag, pozycja czterdzieści cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt dwa, cześć cztery tysiące osiemset osiemdziesiąt, yy, wierzchowiec koń, yy, pancerz dwa, dwieście trzydzieści cztery, yy, dwa eliksirki po, po piętnaście procent, eliksir Kujona i zwycięzcy Lotto. Yy, w ubraniach mam kapelusz kapitana Korsarzy, szata adepta szczawanego lisa, rękawice adepta szczawanego lisa, buciory postępnego klauna, srebrna kosa ponurego żniwiarza, królewska peruka szczawanego lisa, lit, lity pierścień szczawanego lisa, dmuchane koło aqua, akwafobii, naszyjnik z grzywką szczawanego lisa. Siła dwieście dwadzieścia, zręczność sto dziewięćdziesiąt, inteligencja siedemset trzynaście, wytrzymałość trzysta siedemdziesiąt trzy, szczęście trzysta siedemdziesiąt. Yy, yy, dalej. I mam trzy lożki. Dalej. Polsetry. Polsetry niedawno dołączyli do naszej gildii. W ogóle niedawno założył konto. Pozycja mag, yy, profesja mag, pozycja sto dwadzieścia siedem tysięcy trzysta, cześć osiemset dziewięćdziesiąt sześć, yy, nie ma wierzchowca, pancerz siedemdziesiąt pięć, yy, ma tak, yy, w ubraniach. Kaptur Nordic Walkingu, szata ucznia czajenia, rękawice skórzane krwawej łaźni, kapice Nordic Walkingu, różdżka Magdaleny Nordic Walkingu, święty Święty Graal przesądności, spiralny pierścień pulchności, pas materiału czajenia, stoper pechowca. Siła czterdzieści pięć, zręczność dwadzieścia dziewięć, inteligencja pięćdziesiąt siedem, wytrzymałość pięćdziesiąt dziewięć, szczęście pięćdziesiąt osiem. Yy, I pancerz siedemdziesiąt pięć. Nie ma żadnych miksturek.
Więc tak, zapraszamy do naszej gildii, to już chyba koniec, zapraszamy do naszej gildii. Yy, do naszej gildii, nasza gildia jest bardzo dobra. Yy, zawsze cię przyjmiemy, pisz albo do mnie, albo do Patryka jeden osiem pięć, ale raczej do mnie. Yy, potem co jeszcze tam? Yy, zapraszamy, ka- yy, zapraszamy każdego od pierwszego poziomu wzwyż. I to chyba tyle. Na dziś to tyle. Prosimy, yy, proszę subskrybować mój kanał. Yy, następne filmiki odbędą się z kolegami bądź znowu sam. I to chyba tyle. I o lajkowanie. I bez głupich komentarzy.